I ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Kiedy dzisiaj przejdziemy do naszych kościołów, zobaczymy pewien szczegół, który wcześniej nie był w nich obecny w czasie Wielkiego Postu, a jest to krzyż, który od dnia dzisiejszego, dzisiejszej niedzieli zostaje zasłonięty. Ten zasłonięty krzyż zostanie uroczyście odsłonięty dopiero w dzień Wielkiego Piątku. To jest bardzo ważny szczegół, dlatego że jak wcześniej krzyż był w centrum Wielkiego Postu, tak od dnia dzisiejszego jeszcze bardziej w tym centrum jest. A to, że odsłonięty zostanie Wielki Piątek, ukazuje krzyż jako dzieło nowego stworzenia, które dokonał Bóg w osobie Jezusa Chrystusa. To patrzenie na krzyż bardzo nam pomoże w rozważaniu dzisiejszych czytań, dzisiejszej liturgii słowa. Otóż w księdze Izajasza, jeżeli się bardziej w tą księgę, w to czytanie słuchamy, usłyszymy, że Bóg zachęca swój lud, aby nie patrzył wstecz, lecz spoglądał w przyszłość, dlatego że On chce stworzyć coś nowego. W psalmie dzisiejszym responsoryjnym, w psalmie sto dwudziestym szóstym słyszymy pragnienie, aby Bóg odmienił los Syjonu jak kiedyś, jak przyszedł i wyzwolił naród Izraela z niewoli egipskiej. Tak samo usilnie wznosi się wołanie, aby takiego dzieła uczynił również. Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam tłum ludzi, Chrystusa. W tym tłumie widzimy uczonych w piśmie, faryzeuszy i na środku tego tłumu zostaje wyrzucony człowiek, kobieta grzeszna przyłapana na cudzołóstwie, czyli na źle. Faryzeusze przyprowadzają do Jezusa nie z innego powodu, jak tylko z tego, że chcą Go wystawić na próbę, chcą mieć dla Niego haczyk. Mówią Mu, odpowiadając słowami pochodzącymi z Księgi Powtórzonego Prawa, że Mojżesz kazał nam takie osoby, takich ludzi kamieniować, a ty co mówisz?
I dochodzi do takiego ciekawego zdarzenia, kiedy to Chrystus, jest napisane, że pisał. Nigdy w innym momencie w Ewangeliach nie pojawia się opis, że Jezus gdzieś na czymś pisał. Tu pisze na ziemi. Jest róż, występują różne interpretacje tego, tego wydarzenia. Jedną z nich jest interpretacja, która mówi, że tym, co Jezus pisał palcem po ziemi, po piasku, były grzechy tych ludzi. Bo prawo nie kazało tępić człowieka, lecz wykorzeniać zło. Ale przecież czytamy w Księdze Powtórzonego Prawa, takich ludzi trzeba kamieniować, usuwać z zgromadzenia. Tak. Dlatego, że nikt z ludzi nie mógł pokonać zła całkowicie. To dopiero zrobił Chrystus. To jest dzieło Boże. Nasze zbawienie, nasze odkupienie jest dziełem Bożym. I o tym nam mówi krzyż. I właśnie ze względu na mękę Chrystusa, na Jego cierpienie, jakie poniósł na krzyżu, może powiedzieć do tej kobiety: ja ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz, bo On może grzech zgładzić. I my jesteśmy ludźmi grzechu. Ja jestem człowiekiem grzechu. Popełniamy wielkie zło, za które jest jedna kara. Kara śmierci. Ale Bóg ze swojej miłości, ze swojego miłosierdzia sprawił, że On tą karę przyjął, a przez to zlikwidował zło. Ja mogę być i ty, drogi bracie, droga siostro, nowym człowiekiem. I możesz tego doświadczyć. I doświadczamy tego w tym pięknym sakramencie, jakim jest pokuta, sakramencie pokuty i pojednania. Kiedy Chrystus, podobnie jak do tej kobiety, przychodzi i mówi ci: ja ciebie nie potępiam, odpuszczam ci wszystko, idź i nie grzesz. Wiele razy pewnie upadniemy, ale mamy tą nadzieję, nadzieję, która wypływa właśnie z tego przysłoniętego od dziś krzyża, że Chrystus, który jest prawdziwym Bogiem, rzeczywiście odmieni nas los, uczyni z nas nowego człowieka, gładząc zupełnie nasze grzechy i wszystko, co jest w nas złe i nieprawe.